Jak tu biegać po tym mieście bez zatrzymywania się na zrobienie ujęcia tu i tam? Niewykonalne to jest. Kurde, dzisiaj to mocne zwiedzanie mi się wkręciło z bieganiem. Najpierw tam przez koło ratusza, przez most brukliński, wzdłuż Brooklynu, obok stoczni, aż tutaj, to jest już Williamsburg. Och, jeszcze nie koniec. Najlepsze miejsce z kanapkami w Nowym Jorku. Niestety muszę chleb <laughs> zostawić. Ech. Musiałem się aż zdrzemnąć po tym wszystkim. A teraz pokażę wam coś ciekawego. Jako że zabieram się za przebiegnięcie maratonu z próbą zrobienia tego na diecie ketogenicznej, uznałem, że potrzebuję e, najlepszego możliwego sposobu, żeby tę ketozę w sobie mierzyć. To jest takie samo urządzenie, jakiego się używa do odczytu poziomu cukru we krwi. Ach, mój odczyt w tym momencie to aż cztery jednostki, więc to jest w sumie aż za głęboko, więc mogę sobie pozwolić na troszkę rozluźnienie pośladów. Znaczy, żeby nie było, że namawiam ludzi, żeby sobie kupowali takie sprzęty, no to jest dla chyba dość <laughs> ludzi tak bardzo zaawansowanie wkręconych w ten temat. A jakbyście się tym bawili, to pamiętajcie o dezynfekcji, higienie, czystych rękach i o nieużywaniu igiełek więcej niż raz. Zamówiłem burgera zawiniętego w liście zamiast bułki. Hmm. Strasznie mi się dzisiaj nie chce pracować, ale muszę coś napisać. Eee, element planu reklamu, reklamówki do Japonii. Jeszcze ogłoszenie o pracę muszę napisać. Porobiłem dużo rzeczy. Taki ciąg takiego multitaskingu, gdzie skaczesz od taska do taska. Od taska do taska. Napisałem ogłoszenie o pracę. Fajne, no w sensie jakbym parę lat młodszy, to sam bym aplikował do pracy. We własnej firmie. <laughs> No fajny taras mają tutaj w tym hotelu. Jak mogę sobie tu przychodzić i być. To jest funkcja tarasu, żeby być.
To był taki żart, czy mem taki w ogóle na moim kanale, że mosty są najgorsze w okolicy maratonu w Nowym Jorku. Jak pobiegłem, ale wjechać sobie na rowerze czy wbiec na taki most to jest naprawdę kurde wysiłek. Tu jest taka elewacja, jakbyś biegł na dwunaste piętro budynku. Uff. No a idziemy, proszę Państwa, tam, na dach takiego budynku ładnego w dzielnicy, która nazywa się Dumbo. Wszyscy sobie tu zdjęcia robią. No byłem tutaj już o świcie. A jak chcecie zrobić zdjęcie w takim punkcie, to lepiej być o szóstej rano, bo wtedy nie macie czterdziestu <laughs> osób w kadrze. Trzeba wstawać rano, jak się chce mieć ładnego Instagrama. No nie da się tego obejść. Ojejku, no most brooklyński to jest jednak widok nie do podbania, tak, tak się mówi. Jest tutaj Magda ze mną. Dzień dobry, znowu się widzimy.
Cześć, dzień dobry.
Film o Greenpoincie nagraliśmy w zeszłym roku razem.
Bardzo dobry, polecam, zajrzyjcie.
A jak to się nazywa w ogóle?
Yy, ta dzielnica Brooklyn Heights.
Brooklyn Heights. A to jest Robbie. I'm gonna...
Dzień dobry. If you want to buy the Brooklyn Bridge, I'll sell it to you really cheap.
<laughs> Byliśmy właśnie w takim klubie na dachu tutaj w Dumbo, gdzie nie można robić zdjęć, ale troszkę tam telefonem ukradkiem <laughs> zrobiłem, więc możecie zobaczyć. Bardzo ładne miejsce z takim vibe'em jak, jak sitcom, że e, nie wiem, bohaterowie tam sobie chodzą i jakieś zabawne linijki wymieniają i jest śmiech z puszki. No jak zachód słońca, to fajnie widzieć od strony Brooklynu, bo wtedy widzisz cały Manhattan w najlepszej swojej całej okazałości. Tutaj mamy takiego fotospota. Teraz. W ogóle to, bo Magda mieszka w Stanach, w Nowym Jorku od jak dawna?
dziesięć lat już teraz.
dziesięć lat. I zrobimy sobie Q and A taki, więc jeśli chcecie zadać Magdzie pytania o mieszkaniu tutaj, to wpiszcie w, w komentarzach i za parę dni nagramy taki odcinek. E, opowiemy wam, jak się tu mieszka.
Tak, dokładnie.
Pa! To będzie bardzo fajna gratka dla nas wszystkich, bo Magda ma bardzo dużą wiedzę na temat Nowego Jorku, więc zadajcie dobre pytania.
Pierwszy raz mam okazję przejść przez most brukliński nocą. Fajnie się idzie przez most brukliński nocą. No ładne to miasto jest, naprawdę jest spoko. Naprawdę jest bardzo efektowne. No dobra, to co? Kolejny dzień w Nowym Jorku odhaczony. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, ponieważ takie filmiki są u mnie codziennie. Prawie. Dobranoc, do zobaczenia. Pa, pa!